10 grudnia bardziej wierzyłem w tą dwudziestkę niż 4 i 5 stycznia, kiedy na starcie rajdu popatrzyłem, ile świetnych samochodów stanęło na tym starcie i ilu świetnych kierowców zdecydowało się, żeby wystartować, ilu świetnych kierowców powróciło po kilku latach przerwy. Jak zacząłem przyglądać się temu, kalkulować, byłem troszeczkę przerażony. Przestraszyłem się, że te nasze deklaracje tutaj, które jakby spełniliśmy przed wyjazdem, będą ciężkie do zrealizowania. Jednak moje obawy minęły dosyć szybko, bo już po prologu. Ten prolog był dla mnie sporym zaskoczeniem, ponieważ był to pierwszy odcinek specjalny na zawodach, który pokonywaliśmy tym samochodem. I ja miałem takie obawy, że Adam jednak ten stres startowy w połączeniu z brakiem doświadczenia w tym aucie spowoduje, że on będzie gdzieś szukał tej prędkości. No ja szukałem tak naprawdę sposobu, jak opanować go, żeby troszeczkę zwolnił na tym prologu. Jechaliśmy bardzo odważnie i szybko. Myślę, że gdybym nie powiedział kilku słów do Adama, byłoby jeszcze lepsze miejsce. Jednak cieszę się, że skończyliśmy na tym 14 ten prolog i cieszę się, że później układało się to podobnie, ponieważ Adam cały czas próbował jechać szybciej, szybciej i szybciej. I myślę, że chyba w czasie rajdu miał do mnie nawet pretensje, że ja często go zwalniam. Myślę, że to w tej chwili minęło, nie wiem jak jest, bo nie mieliśmy okazji sobie jeszcze takiej rozmowy szczerej przeprowadzić, ale to tempo, na które się zdecydowaliśmy wspólnie i bardzo dziękuję Adamowi, że posłuchał mnie i troszeczkę zdjął nogę z gazu, to tempo pozwoliło nam na dojechanie na naprawdę świetnym miejscu i bezpiecznie. Myśmy naprawdę każdy dzień tego rajdu przejechali bezpiecznie, bez żadnego ryzyka.